Czy uda mi się, um, czy uda mi się um, przy, uratować Polskę przed Rzeszą?
Tym razem gra nie była tylko rozrywką. Stała się jednym ze sposobów, żeby uratować komuś życie. Chłopiec o imieniu Lukas był wielkim fanem dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. To tam regularnie grał i poznał gracza, który wydawał się starszy, ale za to bardzo pomocny.
Zobaczymy. Ja grałem z koleżanką.
Mimo różnicy wieku chłopaki od razu złapali ze sobą kontakt.
No to raz ona miała mnie dotąd.
Razem rozmawiali o aktualizacjach, omawiali nowe strategie, klasy postaci, no po prostu byli dla siebie naprawdę blisko.
Kraków jedynie miałem dotąd.
Z czasem, gdy Lukas zaczynał coraz więcej czasu spędzać z chłopcem, którego poznał w internecie, różnica wieku coraz bardziej się Jednak w momencie, kiedy chłopczyk kolega zaczął go naciskać, żeby powiedział mu na przykład adres swojej szkoły albo w ogóle adres zamieszkania, to tu zapaliła mu się czerwona lampka ostrzegawcza, którą początkowo ignorował, ale później stało się coś, co po prostu go bardzo zaniepokoiło.
A potem się odwróciły zmiany i doszłem, i doszłem aż do Berlina. Austria? Co ty tu robisz?
Jego starszy znajomy napisał wtedy bardzo niepokojące słowa, że wie, gdzie mieszka i że nawet widział go w okolicach jego szkoły. I co najstraszniejsze, te wszystkie dane i to, co mówił, zgadzało się. Dodał przykładem na to, że przypadkowa, a może nieprzypadkowa wcale gra w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie uratowała mu życie. Tym razem gra nie była tylko rozrywką. Stała się jednym ze sposobów, żeby uratować komuś życie. Chłopiec o imieniu Lukas był wielkim fanem dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. To tam regularnie grał i poznał gracza, który wydawał się starszy, ale za to bardzo pomocny. Mimo różnicy wieku chłopaki od razu złapali ze sobą kontakt. Razem rozmawiali o aktualizacjach, omawiali nowe strategie, klasy postaci, no po prostu byli dla siebie naprawdę blisko.
Ratujemy Polskę!
Z czasem, gdy Lukas zaczynał coraz więcej czasu spędzać z chłopcem, którego poznał w internecie, to zaczął się przed nim coraz bardziej rozgrywać.
Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę!
Jednak w momencie, kiedy nowo poznany kolega zaczął go naciskać, żeby powiedział mu na przykład adres swojej szkoły albo w ogóle adres zamieszkania, to tu zapaliła mu się czerwona lampka ostrzegawcza, którą początkowo ignorował, ale później stało się coś, co po prostu go bardzo zaniepokoiło.
Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę! Ratujemy Polskę!
Jego starszy znajomy napisał wtedy bardzo niepokojące słowa, że wie, gdzie mieszka i że nawet widział go w okolicach jego szkoły. I co najstraszniejsze, te wszystkie dane i to, co mówił, zgadzało się. Dodał nawet, że chce się spotkać z nim osobiście, żeby porozmawiać o grze. Lukas poczuł wtedy strach. Zamiast odpowiadać mu, zrobił zrzuty ekranu i pokazał je starszemu bratu. Brat natychmiast zgłosił sprawę rodzicom, a rodzice skontaktowali się ze szkołą i z policją. Funkcjonariusze od razu zabrali się do roboty, bo wiadomości zawierały dokładne informacje, gdzie i o której godzinie widziano Lukasa. W sensie, kiedy widział go ten starszy znajomy z internetu. Kilka dni później, w godzinach powrotu dzieci ze szkoły, policja zauważyła mężczyznę, który kręcił się w okolicach przystanku autobusowego, z którego korzystał Lukas.
Gdy go zatrzymali, od razu przejrzeli jego telefon. Miał na nim zapisane wszystkie niki dzieci, z którymi grał w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, a także ich adresy. Podczas przesłuchania wyszło na jaw, że mężczyzna planował zwabić jedno z dzieci pod pretekstem spotkania z kolegą z gry. Policja potwierdziła też, że wcześniej próbował nawiązać podobny kontakt z innymi graczami. Dzięki temu, że Lukas nie zignorował tych wszystkich sygnałów i zareagował na czas, to uratował nie tylko siebie, ale też inne dzieci, które mogły paść ofiarą tego samego człowieka. Więc to wszystko mogło się skończyć znacznie, znacznie gorzej. Chłopak o imieniu James mieszkał w małym mieście.
Ratujemy Polskę, ratujemy Polskę, ratujemy Polskę. Kto ratuje Polskę, ten jest najlepszy. To, kto ratuje Polskę, ten jest najlepszy. Przy, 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 przy. Przy, przy. Udało się uratować Polskę przed trzecią Rzeszą. Uratujemy też, gdy będzie czwarta. Bo Polska najważniejszy kraj, Polska najważniejszy kraj, Polska najważniejszy kraj. Polska najważniejszy kraj, Polska najważniejszy kraj, Polska najważniejszy kraj. <gasps> Zawsze byłem głupi. Zbyt głupi. Antarktyda, co ty odwalasz? Ratujemy Polskę, ratujemy Polskę, ratujemy Polskę, Pol, Polskę, ratujemy Polskę. Zapadnie tu. Polszej, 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 Polszej. Обеспашты. Адиспарус Свиднестани Российской Федерации. Результат. Cicho. No i uratowaliśmy Polskę. Co możemy przywrócić? No nic. Więc papa to jest koniec.